Tajemnica lotu, niech leci daleko i niech wyląduje!
Medal dla nas, dla wszystkich! Odfrunął! Wyląd jest lepiej!
今日はね。
風が向かったり、あるいは無風になったり。
はい、非常に難しいですね。
ポーランドのマリシェ。マリシェはいっかいめ K 点近くまで来ています。まあ、単純に距離差だけで換算していきますと、はちじゅうろくメーター前後飛んでくればトップに出てくる可能性があります。本当に僅差の今日は勝負になっています。にかいめ。さあどうでしょうか。伸ばしてきた、伸ばしてきた。 K 点を超えてきました。大きく K 点を超えてきました。
Wyraźnie niesprzyjające warunki pogodowe, bo przecież to, że umieją skakać, pokazali w pierwszej sesji. Co w tych warunkach jest w stanie skoczyć Adam Małysz? Jest, jest, proszę Państwa, tak! Nie chciałem już nic mówić, aby nie zapeszyć, kiedy nasz zawodnik był w powietrzu, ale Adam Małysz pokazał tutaj swoją klasę. Jest wielki.
Podczas konkursu w Lillehammer w tym sezonie. Największe osiągnięcie w karierze, najlepszy sezon w karierze Maćka Kota, ale ta odległość, jaką musi uzyskać, to sto trzydzieści osiem metrów. Maciek, powodzenia, wiatru pod narty i po pierwsze zwycięstwo. Maciej, Maciej, Maciej!
Leci, leci jeszcze dalej, dobry skok!
Pięknie! Pięknie! Dobry skok Maćka Kota! Czy jest to skok na zwycięstwo? Za moment się przekonamy. sto trzydzieści osiem metrów.
Stefan Kraft prowadzi, Maciej Kot drugi, no a pozostała jeszcze dwójka i już zielone światło dla Kamila Stocha. Trzymajmy więc kciuki za ostatniego z Polaków.
Kamil Stoch, spokojnie, daleko, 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 brawo! Piękny skok Kamila Stocha, a zatem będzie dzisiaj na podium. Albo wygra, albo będzie w najgorszym razie drugi. Stefan Kraft, no widzimy, spuścił głowę. Liczył, że dzisiaj będzie pierwszy, ale nie będzie pierwszy, bo w pięknym stylu.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.